Czy tu trzeba myśleć?
No trzeba wszędzie myśleć, kurwa, w życiu też trzeba myśleć.
Nie wszędzie.
Widziałeś to, kurwa? A, kurwa! Ja p***le, nigdy więcej, kurwa! A dlaczego, kurwa, zadajesz głupie pytania?
Tutaj, dlaczego ale...
Ja dole, fatalnie! Jezus, ale jestem zajebista.
Jaka?
Opowiem wam historię z dnia dzisiejszego, z mojego życia, dobra? Halo? Ona. Wybacz, że się budzę, ale ktoś zajęł nam rybki z oczka. Dobra, ja p***le, idę stąd.
Co tam dziewczynki, tatuś przyjechał?
Nie wyprzedzisz mnie, bo ja chodzę na siłownię.
Spadna. Ej, i uważasz, że ja... <laughs> Ile dni ma rok? Śmietana. Wczoraj odpowiadałam na to pytanie. Wczoraj odpowiadałam na to pytanie. I ja dobrze wiem, ile rok ma mi dni. Nie bądź fajka, zostaw lajka.
Widowiskowo, widowiskowo, nie powiem, że nie.
Kurwa, no nie wierzę w ciebie! Nie wierzę w ciebie, fatalnie! Nie, nie grajmy teraz.
A to jest te?
Bo to jest kurwa Resident Evil.
Czy tu trzeba myśleć?
No trzeba wszędzie myśleć, kurwa, w życiu też trzeba myśleć.
Nie wszędzie. Nie.
Nie?
Ja teraz nie myślę.
<laughs> Szanuję.
Co, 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 co przyjdzie na myśl, to mówię.
Ja też nie. Fatalnie! A to... <laughs> Zrobił ktoś kiedyś taką wysiadkę tyłem? Widziałeś to, kurwa?
Chodź i po powiedz tu crazy. No podejdź i powiedz. O kurwa.
Kurwa!
Ja go nienawidzę, ja pierdolę, nienawidzę.
Ej, dobra, ee... kurwa, nie strasz mnie. Eee... A, kurwa! Ja p***le, nigdy więcej, kurwa! Katalina, masz to!
Coś...
Ha!
Co?
Ha, zesrałam się!
Ale co? Co ty dałaś?
Boże!
Co to jest?
O, coś mi się... Weź to! Możesz wszystko... Jest mi, kurwa, ja pierdolę.
Dlaczego pan jedzie Alamo?
A dlaczego, kurwa, zadajesz głupie pytania?
Tutaj, dlaczego Alamo jest właściwie?
Ja, ja nie wiem.
No bo lubię.
Do boksa podejdźmy sobie.
Do boksa? Nie.
Chłop będzie mi zadawał pytanie, dlaczego ten jedzie Alamo. No nie wiem. Dobra, pójdźcie, następnym razem już nie zada takiego pytania, lecimy.
Podmieńcie te staniery na Alamo za takie gadanie. Bo to...
Tak, tak, ja zmieniam, bo to i tak jest offroad, więc...
Dobra.
Nie no, kurwa, popierdoli mnie, ci ludzie są r***bani. A blaczkiem też można się stuknąć? Kurwa, czym chcesz możemy się stuknąć, słuchaj. W sensie... Ja dole, fatalnie! Dobra, jak chcesz, możesz iść...
Smaczynka wusi jebać tak tak.
Jebać mnie, przepraszam.
Dobra, ja zobaczę, czy jestem w stanie stąd zejść.
Dobra, ogólnie tak, ja y, mam ogólnie licencję pilota, ale nie mam jeszcze S Q, więc ewentualnie mógłbym o tą helkę się udać się zdjąć stamtąd.
Czekaj, czekaj.
Co?
Czekaj, no. Ej, chyba jestem w stanie, ale kurwa spróbuję.
Po, ja, ale poczekaj, poczekaj.
Ja dole, kto jak nie ja. Jezus, ale jestem zajebista.
Jaka?
E, aha, ok, pozdro. Opowiem wam coś. Opowiem wam historię z dnia dzisiejszego, z mojego życia, dobra? Dzwoni do mnie telefon. Ja myślałam, że to budzik. Kurwa, X już któryś z rzędu, więc wyłączyłam. Po czym Gabi tak mówi, ty, ktoś do ciebie dzwonił, bo to nie był twój budzik. Mówię, o, ja pierdzielę, no dobra, nie? Biorę ten telefon do ręki, widzę mamuśka. Dosłownie, nie? Mamuśka. Ja mówię, no dobra. Odzwaniam do niej i mówię, halo. Ona, wybacz, że się budzę, ale ktoś zajęł nam rybki z oczka. Nie mówię, wait, wait, what? Mówię, jak zajęł kurwa rybki z oczka, nie? Ona mówi, no nie ma ani jednej rybki w oczku. Ja mówię, jak kurwa nie ma ryby w oczku? Ja, wiecie, kalkulacje w głowie. Mówię, kurwa, jak to się stało, nie? Ktoś przyszedł, zaraz sobie sprawdzę. Ktoś przyszedł, nie wiem, podbierakiem, a ona mówi, ale nawet te małe takie, takie małe, nie? Chodzę tak, internet, nie? Ledwo kurwa widzi, widzimy na jedno oko. Wpisujemy, ile zje ten. Jak się to, to nazywa ten ptak? Wy... Nie wydra. Pel... Kurwa, jest jakiś ptak, który je ryby. No chuj wie, no wpisałam w każdym razie, wpisywaliśmy to w Google. Wyskakuje nam, że trzysta do pięciuset gram może dziennie ryby. Ptak wydra, dobra. <laughs> Rybołów, chuj wie, no. Ja mówię tak, ja pierdolę, nie? Mówię, tam przynajmniej z pięć kilo ryb było. Mówię, no nie chuja. Gabi mówi, może cała rodzinka, nie? Ja mówię, no na pewno, kurwa. Cała rodzinka przyjechała się poczęstować, przyleciała. Ja mówię tak, jak nam mogli zajebać kurwa ryby z oczka? Ja mówię tak, psy w nocy nie szczekały, bo to siedziałam dość późno, nie? Ale mówię, w sumie mogli, nie wiem, ktoś przeskoczyć przez inny płot. Mówię, ale żeby nie było ani jednej rybki, mówię, no choćbym chciała, nie jest się w stanie podbierakiem zebrać tak dokładnie. I uwaga, o godzinie trzynastej wspólnie w domu doszliśmy do tego, że y, wydra y, musiała nam wjebać rybki i to nie o jednej nocy, a przez ostatnie trzy. Bo dziadek oczywiście zauważył, że wczoraj było tak z trzydzieści rybek mniej, ale nikomu nic nie powiedział, bo myślał, że się ukryły. Tak, więc wydra przez ostatnie dni musiała e, wpierdalać nam rybki, pozdro. No nie wiem, ogólnie szczerze nie mam pojęcia. No nie mam innego wytłumaczenia. No nie uwierzę, że ktoś kurwa zajebał rybki z oczka. Jak przenieść ryby? Przyznać się, kto z czatu zajebał. A Gabi przez chwilę ta... Ty, może któryś z widzów. <laughs> Nie wiem, pojęcie. No wiesz, że ludzie są różni. Ja p***ę. I pier- wiecie, co pierwsze słyszę po przebudzeniu się i ten, i o zajebaniu rybek? Ty, jakieś protipy, bo jesteś z S D U.
Mówię, tak, oczywiście, Gabi, nie ma problemu, kurwa. Szukaj, nie wiem, <laughs> kawałka krawatu, kurwa, spodni garniturowych, kurwa, na, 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 na płocie.
Oczywiście, oczywiście to podejście na maila, Pol, chodź do kabiny, możesz mi przeszukiwać.
Cześć, Fipcia.
Dobra.
Dobra, bawcie się dobrze, cześć.
Boże!
Dobra, ja pierdolę, idę stąd. Dobrze, dobra, słuchaj, nie ma problemu, jestem kurwa na zielonej, nie? Nie ma problemu, nie krępuj się ani trochę. Ja popatrzę, kurwa, jeszcze.
No tak, mhm. Patrz, ten co radiowozem jest i oni strzelają.
Czy to wszyscy?
Ała!
Co tam dziewczynki, tatuś przyjechał? O, jest moja Aisza, czy nie ma?
Jest, jest.
Nie, nie ma jej.
Dobra.
Ja
Babę mi kur... do więzienia będziecie zamykać.
Dobrze, chłopaki, dobrze, dobrze.
A, dobra, to Kizo.
Dobrze było, dobrze było.
Babę mi chcieli do więzienia zamknąć.
Ma cztery baby.
Wszystkie moje.
Harem.
To jest najlepsza taktyka.
No patrz, jak cię wyprzedzam, patrz. Niu, aha, dobra, nie zmieściłam się. A, dobra, tak było, Rispad, no.
Nie wyprzedzisz mnie, bo ja chodzę na siłownię.
Ej, i uważasz, że ja nie...
Nieźle ci poszło, słuchaj.
Dobra, słuchaj, możemy nie rozmawiać na ten temat? Ile dni ma rok? Śmietana. Wczoraj odpowiadałam na to pytanie. Wczoraj odpowiadałam na to pytanie. I ja dobrze wiem, ile rok ma mi dni. No i miesięcy też. A, a, no. Dawaj. trzysta sześćdziesiąt pięć albo sześć. S? Kurwa. Dobrze powiedziałam, nie?